Jak zyskać 10 cm w 10 minut. Ale jak zrobić tak, żeby zyskać 10 cm i żeby cały czas stał? Tajemnica zdradzona. Cześć, siemanko, z tej strony radyjko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, w dzisiejszym materiale sprzedam Wam sprawdzony sposób mojego kolegi. Jak zyskać 10 cm w 10 minut. Serio. I nie mówcie, że nie kliknęliście przez tytuł. Okazuje się, że kiedy budujecie swój idealny zestaw gamingowy, swoją świątynię, w której będziecie królem na wzgórzu, rozmiar ma znaczenie. I to rozmiar wielu rzeczy, których tak na dobrą sprawę nie bierzecie pod uwagę, bo chociażby rozmiar biurka, który skaluje się na kilka różnych wariantów. I jeżeli chcesz zrobić przemeblowanie, tak jak ja dzisiaj, i wstawić kompa na biurko, nagle się okazuje, że tego miejsca jest za mało. Przez to klawiatura będzie za daleko, a monitor już w ogóle jest tak, widzicie, jak taki żuraw pokrzywiony. A to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zoptymalizować swoje miejsce i pokazać, że ten rozmiar można zyskać. Więc moi drodzy, dzisiaj w jaki sposób realnie możecie zyskać 10 cm w nawet mniej niż 10 minut, sięgając po jakikolwiek na dobrą sprawę uchwyt do podwieszania monitora na biurku. Jeżeli spojrzycie na to z praktycznego punktu widzenia, to nawet nie musicie być właścicielami tego mieszkania, nie musicie wiercić dziury w ścianie, bo uchwyty takie jak ten przykręca się do blatu. Tadam! Więc nawet jeśli nie macie swojego biurka i nie chcecie robić w nim otworów, to też nie musicie tego robić, bo złapiecie go na krawędzi. Uchwytów na rynku jest naprawdę ogrom i są proste, są tanie, gibiące się, są droższe, bardzo sztywne, ale jeden szczególnie mi się spodobał. Atlas Arm od silentiium PC, ze względu na swoją prostotę, możliwość regulacji i gazowy podnośnik. Ale tyle mojego gadania tak na dobrą sprawę na sucho. Zobaczmy, czy uda mi się uzyskać rzeczony wcześniej wynik. No i zobaczcie, chcecie usiąść wygodnie, ale nie możecie ani monitora cofnąć, ani go przesunąć. No bo akurat tak się złożyło, że macie monitor, który ma regulację tylko odchylenia. Podstawka na szerokość ma prawie 50, na długość, jeżeli łapiemy z ramionami, prawie 30, więc jest tego naprawdę dużo. I pojawia się problem, bo macie monitor, który co prawda ma świetne parametry, ale akurat nie dodali do niego nóżki, która pozwala na większą regulację. Chcecie coś pokazać znajomemu i przekręcając monitor zrzucacie z biurka klawiaturę. Albo nie możecie w ogóle pisać. I to się wiąże zawsze z jakąś dodatkową ingerencją w idealny ład waszego biurka. Dzięki wykorzystaniu prostego uchwytu biurkowego jesteśmy w stanie zupełnie zoptymalizować wasz czas pracy, a przede wszystkim znacząco podnieść komfort codziennego użytkowania. Więc teraz, zanim zamontujemy monitor, wypada otworzyć pudełko i zobaczyć, co jest w środku wraz z naszym turbo uchwytem. Tu, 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 tu. Woo! Podane standardy wesy, maksymalny udźwig i to jest najważniejsza informacja, którą powinniście mieć na uwadze. Monitory maksymalnie 27 cali i maksymalnie 5 kg na ramie. Tutaj w tym przypadku, bo to jest pojedyncze ramie. Są też wersje z podwójnym ramieniem. Ba! Są nawet wersje z czterema! Serio, robiliśmy kiedyś o tym materiał. <laughs> W każdym razie, maksymalnie 5 kg, więc trzeba cały czas mieć się na baczności, bo jeżeli weźmiecie za duży monitor do uchwytu z gazowym siłownikiem, to Wam opadnie.
W każdym razie gazowy siłownik ukryty pod plastikowymi otoczkami, przeloty na kable, więc będziecie w stanie utrzymać w większości przypadków porządek na biurku. Kiedy już się upewniliście, że wasz monitor jest zgodny ze standardem VESA, czyli standardem otworów, które są na ramieniu i wiecie, że będzie akurat ten uchwyt w stanie go udźwignąć, no to pora przejść do zamontowania. A montaż jest dziecinnie prosty, bo mamy naszą łapkę, którą przymocujemy się do stołu, kilka dodatkowych śrubek i motylek, no i finalnie zestaw montażowy, ładnie opisany śrubek do wszelkiego rodzaju monitorów. Wyłączmy monitor, zbudujmy wszystko tak, jak powinno wyglądać. Oa! Jesteś w kadrze, Wojti. That's it. Wojti, możesz sobie nie mierzyć przy mnie? Ale wracając do tego, co trzeba zrobić. Lowrider, high rider i... Ale bym przyrżnął w komputer! Na milimetry tu się minęło. No dobra, zajęło to nieco więcej niż rzeczone wcześniej 10 minut, ale uwierzcie, dla tych kilkunastu dodatkowych centymetrów chyba warto. Wojti, warto czy nie?
Zawsze warto. Dla centymetra warto.
Wojti mówi, że dla centymetra warto.
Centymetr, czyli faktycznie ilość to jesteś w stanie poczuć. To jest dużo.
Nie wiem dlaczego i nie wiem, skąd się wzięła ta dziwna mania robienia coraz bardziej wymyślnych nóżek, które zabierają ci ogrom miejsca na biurku. Serio, naprawdę nie wiem, dlaczego producenci monitorów poszli w kształty Y i w zasadzie każdy producent teraz robi nóżkę Y, który zabiera ci sporą część biurka i nie możecie wyregulować sobie wszystkiego tak, jakbyście chcieli, bo chcecie grać jak amator Counter-Strike'a z nosem w monitorze, ale raz, że on jest za nisko, dwa, że no, brakuje wam miejsca na klawiaturę. Taki uchwyt rozwiązuje ten problem. Pamiętajcie tylko, żeby zaopatrzyć się w odpowiedni uchwyt do waszych wymagań. Ten jest całkiem spoko, bo dzięki gazowemu siłownikowi możecie sobie dostosować wysokość w locie. Nie musicie przekręcać żadnych śrubek, obniżać obejmy, tylko po prostu ok, teraz w sumie to będę, nie wiem, grafikiem będę rysował i chcę spojrzeć na to od góry, no to dzień dobry. I pod spodem tablet graficzny i wszystko po prostu elegancko rysujesz. I wierzę, że naprawdę wiele osób się do takiego rozwiązania może przekonać. Jeżeli zaś grasz, siup, proszę bardzo, jesteś znowu gotowy do gry. Jeden ruch, chcesz komuś coś pokazać? Proszę bardzo. Mama wchodzi do pokoju, nic się nie dzieje. Więc w każdym razie ramię tego pokroju daje nam naprawdę bardzo dużo swobody i rozwiązuje problem monitora bez regulacji wysokości. I serio, mając na uwadze tak niewielki koszt zakupu, a upgrade, jaki <laughs> jesteście w stanie sami sobie wykonać, jest to, wydaje mi się, warte zachodu.
Pamiętajcie jednak, że wybierając uchwyt do monitora, raczej ramię do monitora, czeka na Was kilka pułapek, takich jak na przykład za gruby blat biurka, albo za cienki blat biurka, tak na dobrą sprawę, bo jeżeli będzie to super cieniutkie biurko, albo, co gorsza, będzie to super popularny blat z Ikei, który ma karton w środku i zaciśniecie na nim tę obejmę dość konkretnie, to wpadniecie do środka. I chcąc monitor przyciągnąć do siebie, też go skutecznie przyciągniecie, ale niestety drugi raz już nie będzie możliwości go zamontowania i nie pytajcie, skąd to wiem. Kolega mi mówił. Kolejną niespodzianką, która może Was czekać, no to jakieś fancy wykończenie tyłu monitora, czy też umieszczenie standardu VESY we wgłębieniu, jak to w przypadku mojego monitora, 240 Hz monitora, który jest naprawdę świetny, ale brakuje tutaj po prostu troszeczkę więcej miejsca, żeby moje ramię mogło się w 100% zmieścić. Oczywiście możemy to rozwiązać, stosując dłuższe śrubki, dając tej tulejki, robiąc dystans od jednego do drugiego i dalej to będzie funkcjonalne, dalej to będzie w 100% sprawne. Niemniej jednak możecie się naprawdę niemiło zaskoczyć, wyjmując ramię z pudełka, przykładając do monitora i <laughs> no nie do końca coś zadziałało. Swoją drogą serio, ciekawe musi być granie w Counter-Strike'a dosłownie w taki sposób, widząc wszystko nieco od góry. Niestety będzie to wpływało nie za dobrze na wasze plecy, ale czego się nie robi dla nauki? Gra się dziwnie. Bardzo dziwnie. Lagi mam. No, przestań do mnie strzelać. Co jak co, ale wrażenia są naprawdę ciekawe i chyba każdy powinien chociaż raz spróbować grania w ten sposób na monitorze, taki lowrider. Co prawda, niestety, ale plecy oberwą. Z drugiej strony, na szczęście, ustawienie monitora w ten sposób pozwala mi <laughs> bardziej się wciągnąć w świat rozgrywki. Serio. Tak na dobrą sprawę jeszcze mogę sobie go teraz tak podnieść. I w tym momencie to jest marzenie każdego CS-owca. Oczywiście CS-owcy sięgają po 24-calowe monitory, tutaj mamy 27. <laughs> Ale wciąż wydaje się to być naprawdę fajną opcją, bo chcą być mega blisko ekranu, chcą widzieć wszystko i być w stanie ogarnąć wzrokiem cały, cały ekran. W tym przypadku nasz ekran jest nieco za duży po prostu, żeby ogarnąć go skutecznie całego i bez ruszania głową. Ale wciąż będąc blisko akcji, dzięki temu, że nie mamy tutaj nic pod spodem, gra się naprawdę mega przyjemnie. I jeżeli szukacie z gry immersji, tego wciągnięcia się w świat rozgrywki, no to znowu zakrzywiony monitor, mega blisko twarzy, to jest to. No i po skończonej rozgrywce monitor na bok i możecie się zająć swoją pracą, jak na przykład <laughs> odrobienie lekcji, bo halo, szkoła jest, <laughs> szkoła jest. Zbliżają się święta, co prawda będzie więcej czasu, ale wciąż biurko jest wykorzystywane nie tylko do grania, ale również do niestety nauki.
<laughs> I jeszcze jeden pro tip od Wojtka. Kiedy u niego w domu jest okno idealnie za monitorem, no to tak jak się po prostu zaczyna dzień i słońce idzie do góry, tak monitor wędruje do góry, <laughs> a Wojtek osuwa się wygodnie w fotelu. Więc tak, w ten sposób też jesteście w stanie uniknąć słońca, które będzie wam świeciło albo zza monitora, albo prosto w monitor, bo jednym ruchem, nie zmieniając ustawienia waszych peryferiów myszki i klawiatury, pozbywacie się refleksów. Kończąc ten materiał, moi drodzy, chciałem wam powiedzieć, że ramiona, zwłaszcza te biurkowe, są naprawdę fajnym, ale wciąż niedocenianym gadżetem i wydaje mi się, że jeżeli chcecie w prosty sposób zupgrade'ować swoje biurko, zastanawiacie się, jak to jest, że cały czas brakuje wam na nim miejsca, to takie albo też inne ramię może być zbawiennym rozwiązaniem, które pozwoli wam postawić nie jeden, nie dwa, trzy, może nawet pięć monitorów, jeżeli będziecie tego potrzebowali. A i korzystając z większej ilości różnych ramion, jesteście w stanie skonfigurować sobie może stanowisko nawet z czterech monitorów, z czego dwa będą jeden na drugim. To jest wszystko absolutnie do osiągnięcia i ogranicza Was w tym momencie tylko Wasza wyobraźnia, bo już nie miejsce na biurku. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnym materiale. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to koniecznie łapeczka w górę i wpadnijcie na inne nasze kanały. Na razie, cześć.